Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w drugim odcinku z FIFA dwadzieścia chciałbym rozegrać draft, zagramy sobie drafta. Niestety chciałem już nagrać, e, poprzednio draft, niestety, e, przeciwnik, z którym grałem, niestety wyszedł z meczu, e, użył tego glitcha, gdzie, e, po prostu ścina grę, laguje i po prostu wyrzuca nas z serwerów i ja niestety, e, otrzymałem porażkę. Więc niestety musiałem odebrać te najgorsze nagrody za draft, więc muszę powtórzyć ten wybór zawodników, więc ja tutaj płacę te piętnaście tysięcy monet i mam nadzieję, że teraz spotkam normalnego przeciwnika. No dobra, mamy tutaj formację cztery cztery dwa dwa. Ok, i mamy tutaj cztery pięć jeden ofensywnie, cztery jeden dwa jeden dwa. Z tych formacji myślę, że wezmę jednak cztery pięć jeden ofensywnie. Taka jest moja formacja. No dobrze. Kogo tu będziemy mieli na kapitanie? Mamy tutaj, e, David Silva jest, mamy Benzemę. Ja tutaj na razie wybiorę tego Davida Silva. Zobaczymy, jak się będzie układał ten draft. Dobra, to może zacznijmy może od napastnika. Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj Roberto Firmino. Okej, możemy go zabrać. Dalej mamy S P O, zobaczmy. Jest, ojejku, trzy ikony. Mamy trzy ikony do wybrania, ale ja oczywiście wezmę Zidana. Ostatnio niedawno miał urodziny, więc wszystkiego najlepszego dla Zidana. Więc wybieram tą przepotężną kartę dziewięćdziesiąt siedem, ikona Prime Zidane. Dobra. Okej, mamy tutaj L P, lewy pomocnik. I tutaj oczywiście Rashford jest dziewięćdziesiąt cztery. Mamy tutaj Hudsona Odoja. A tutaj pójdę w Rashforda. Czemu by nie? Okej, mamy tutaj lewą obronę. Tutaj niestety nie mamy z Premier League nikogo, ale weźmiemy sobie Marcelo. Dobra, to może teraz przejdźmy na prawą stronę. Prawa pomoc. Mamy tutaj też, y, trzy totsy i dwie karty Team of the Week Moments. Wybiorę tutaj Pepe osiemdziesiąt siedem. No dobra, idźmy dalej. I mamy tutaj Nelsona Semedo, mamy Ricardo Pereira. Weźmiemy sobie tą kartę Motm. Dobra, idziemy dalej. Środkowy obrońca. I mamy tutaj Van Dijk'a. No oczywiście wybieram go. Dalej idziemy, mamy środkowego obrońcę i tu mamy niestety słabiej, niestety tutaj Vermaelen jest, Murillo, raczej tu bez znaczenia kogo wybiorę.
Ok, dobra, weźmy teraz środkowy pomocnik. I mamy tutaj tak, niebieskie karty, mamy Serdara, jest Oscar. Tutaj wezmę na razie Herrerę, bo się łączy tutaj z Zidanem. Ok. I mamy tutaj na razie Rufiera. Tutaj nikt nam nie pasuje na bramkę, więc weźmy, bodajże weźmiemy kogoś z Serie A. No to może być Handanowicz. Ok, kolejny bramkarz. Zobaczmy, kto będzie. Niestety nie mamy tu bramkarza dobrego. Kogo możemy wziąć? No dobra, może być ten Lecomte. Dobra, kolejny wybór. Mamy tutaj Sokratisa. Ok, no dobra, może być Sokratis. Spróbuję złożyć Premier League, zobaczymy. Przejdźmy może teraz na ławkę rezerwową. I tutaj mamy Tielemans, jest Bergkamp, ikona. No to raczej chyba wybierzemy tą ikonę, przyda się. Możemy go ustawić nawet tu na S P O. Dobra, ale teraz jeszcze kolejne wybory. Zobaczmy, co tutaj możemy wybrać. Słabo. Bierzemy tego gościa, siedemdziesiąt sześć. Idziemy dalej. Mamy tutaj Walencję, jest tutaj Ibrahimowicz, Milinkowicz, Savic. No tutaj nie wiem, kogo wybiorę, więc wezmę największy rating, czyli dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, i teraz co my tu mamy? Jest Benzema, jest S P D, mamy Fabinho. Weźmiemy Fabinho. Dalej, kogo możemy wybrać? Jest Lucas Moura na prawej pomocy. W sumie przydałby się akurat za tego Simone Pepe. Dobra, okej. No dobra, mamy tutaj Mahreza, Kolasinac. No tutaj wezmę sobie na zmianę jeszcze Sancho. Będzie to dobry zmiennik. Zobaczymy, czy jeszcze ktoś będzie do zgrania. Niestety mamy tak Mbappe, jest Plea. Dobra, no to weźmy Mbappe. I co my tu jeszcze mamy? Tutaj jest Ali na S P O. No to bierzemy Aliego. Nie widzę innego dobrego wyboru. Ok, i co tu dalej mamy? S P D Mendy. S P O jest Rodriguez. No tutaj wezmę zawodnika Realu Madryt. Jest tutaj Rodriguez. Dobra. I teraz kolejny wybór. Mamy tutaj Emre Can, Nathaniel Clyne. Więc wybierzemy tą kartę. Jeszcze tylko menedżer. Zobaczymy.
Okej, z menedżerów zobaczymy, kto nam da największe zgranie. siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem, może będzie ktoś siedemdziesiąt osiem dawał, niestety nie. Bierzemy obojętnie kogo. I tak się prezentuje mój draft. I w poprzednim drafcie zrobiłem sto dziewięćdziesiąt rating. E, ocena składu tu mamy sto sześćdziesiąt pięć, ale oczywiście będziemy zmieniać tutaj. Weźmiemy, zrobimy taki skład, żeby oczywiście ulepszyć zgranie i będziemy sobie rozgrywać te spotkanie w trybie draft. Mam nadzieję, że teraz mnie nie wywali z serwerów i będę mógł zagrać kolejne spotkania. No dobrze, to ja już będę za chwilę się z wami widział. Okej, no dobrze, tak więc już ułożyłem tu zespół. Mamy tutaj Aliego na S P i mamy tutaj Rashforda na lewej pomocy, ale tutaj Bergkamp zagra jednak na napastniku zamiast oczywiście Roberto Firmino. Na zmianę mamy Nicolasa Pepe, jest tutaj Rodriguez, Mbappe i Sancho, więc mamy dobre karty, mogą wejść w drugiej połowie, więc zaraz rozpoczniemy pierwsze spotkanie, więc zaraz widzimy się za moment. Okej, tak się prezentuje skład przeciwnika, ma tutaj trz-, ponad pięć ikon i reszta składu, no tutaj Premier League jest. No dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie w tym pierwszym spotkaniu. Mam nadzieję, że jednak wygramy to spotkanie i nie będzie tutaj lagów. Okej, rozpoczynamy spotkanie, lecimy. Pierwsze spotkanie w trybie draft. Okej, mamy Rashforda, jest Zidane. Okej, rozpoczniemy tutaj przerzutem na drugą stronę. Mamy tutaj Pereirę. Zobaczmy, jest Lucas Moura, niestety na spalonym. Mamy Wijnalduma, jest Hernan Crespo. I akurat już nam trafił bramkę. Niestety pierwsza bramka nie zapowiada się na to, żebym akurat wygrał ten draft. Ale mam nadzieję, że jednak trafimy jeszcze bramkę i zdołamy powalczyć w tym spotkaniu. Dobrze, tu dalej lecimy z tym spotkaniem. Oczywiście przeciwnik zrobi zmiany. Mamy tutaj Pereirę. Tutaj wprowadzony za Rodrigo. Garrincha. Mamy tutaj Van Dijk'a. Dlaczego, dlaczego on go nie powstrzymał? I niestety dwa do zera. Hernan Crespo kolejną bramkę trafia. Musimy jakoś to odrobić. Dwie bramki, no to już poważna strata. I oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, żeby pojawiały się kolejne materiały z FIFA dwadzieścia, ponieważ zamierzam nagrywać odcinki z tej gry. No dobra, niestety mamy tutaj niecelny strzał. I dalej idziemy. Mamy Bergkampa, dobrze przyjął, niestety przeciwnik szybko odebrał tą piłkę.
No dobra, mamy Aliego, może jeszcze uda się. Tam mamy tutaj sytuację, niestety, rzut rożny. Okej, Zidane rozbija ten róg, niestety. Mamy kolejny rzut rożny. Dobra, próbujemy kolejnym rzutem rożnym zaskoczyć przeciwnika. Mamy jeszcze tu... A, niestety Zidane źle to zrobił. Okej. I mamy tutaj Marcelo, jest Zidane. Dobra. I mamy koniec tej pierwszej połowy. Mam nadzieję, że w drugiej połowie będzie lepiej. Na pewno wprowadzę jakieś dobre karty na boisko, żeby oczywiście strzelić kilka bramek, żeby jeszcze może udało nam się wygrać to spotkanie. No dobra, zaczynamy drugą część spotkania, druga połowa. Lecimy dalej. Jest Crespo, znowu Henderson i niestety kolejna bramka, trzy do zera, pięćdziesiąta minuta. Niestety mamy już trzy bramki straty. Jeszcze tutaj Van Dijk się włączył. Dobra, mamy Pereirę. I dośrodkowanie, Zidane. Jest, mamy pierwszą bramkę, strzelił nią oczywiście Zidane. Jest, mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. I mam tutaj takie łatwe dośrodkowanie i tutaj z główki trafił Zidane. Okej, mamy trzy do jednego. Może jednak powalczymy w tym spotkaniu. Jeszcze mamy szansę na pewno na jedną bramkę. I niestety tu mamy akcję, dośrodkowanie. I niestety, niestety Crespo, kolejna bramka. Ten gość naprawdę bardzo dobrze gra tym Argentyńczykiem. Udało się jednak odebrać. Lecimy z kontratakiem. Mamy Rashforda, dawaj Rashford, biegaj, biegaj. Jeszcze do Zidana, jeszcze będzie dośrodkowanie. Lucas, no dlaczego on nie strzelał? Dlaczego on nie strzelał w takiej sytuacji? Kolejna akcja. Jeszcze tutaj damy do środka. Dawaj Rashford. Jest, mamy drugą bramkę. dwa do czterech. Dwie bramki trafiliśmy, ale nie wiem, czy jednak się uda jeszcze to spotkanie wygrać. Okej, dobra, robimy zmiany. Tak więc wejdzie sobie yy, tak yy, Pepe za Lucasa Mourę. Wejdzie też Mbappe na boisko za Rashforda. Jeszcze Roberto Firmino, damy mu szansę za Bergkampa. I zaczynamy dalej to spotkanie. Okej, jest bramka, Rashford. No dobra. Jest, Rashford trafił bramkę, zrobiliśmy zmiany.
No okej, cztery do dwóch. W miarę dobry rezultat, ale chciałem wygrać to spotkanie. No dobra. O kurczę, tutaj jakby to wpadło, to naprawdę przepiękny gol. Okej, mamy Silvę dalej, Pepe. I już mamy praktycznie koniec spotkania, jeszcze jakieś doliczone minuty będą. I mamy dwie doliczone minuty, może jeszcze w końcówce uda nam się tutaj trafić bramkę. Mbappe jest na tym skrzydle. Zobaczymy dośrodkowanie, ale jeszcze tu jest Zidane. Niestety muszę podać. Jeszcze próbuję. Może jeszcze Zidane. Niestety zabrana piłka i niestety cztery do dwóch. Niestety przegraliśmy to spotkanie. Niestety kolejnych spotkań nie zagramy, ale oczywiście tutaj mecze, zawodnikiem meczu oczywiście jest Crespo. Trzy bramki, gość naprawdę świetnie grał. Zasłużone spotkanie dla przeciwnika. Wygrał to spotkanie, więc ja już będę kończył ten mecz i mamy tutaj monety i otworzymy sobie na koniec oczywiście paczki za ten draft, za tą pierwszą rundę. Niestety odbieramy nagrody. Okej, no dobrze, no to odbieramy te nagrody za draft. Mamy tutaj dwie złote paczki i duża srebrna paczka premium. Otworzymy może najpierw tą srebrną, zobaczymy, co w niej będzie. Raczej nie liczę na jakieś specjalne trafy, bo to jest raczej niemożliwe, żeby trafić kogoś tu dobrego. sześćdziesiąt sześć, dobra. Idziemy dalej, tutaj oczywiście kontrakty, coś dalej mamy. Tutaj herby, nie ma tu nic dobrego, więc przechodzimy szybko dalej do złotej paczki. Złota paczka, okej, tak więc te nagrody no nie są najlepsze, no ale otworzymy, może coś trafimy dobrego. Jest tutaj siedemdziesiąt dziewięć, może ktoś jeszcze będzie, niestety mamy siedemdziesiąt osiem i tutaj akurat nikt dobry, ale bierzemy te karty. Okej, złota paczka, ostatnia już. Zobaczymy, co tutaj się trafi. Zapewne jak będą ekrany, no to byłoby dobrze, ale niestety Toko Ekambi. I mamy siedemdziesiąt dziewięć. Okej, tak więc zaraz bierzemy tą paczkę dalej. Jest Holgate. Tutaj mamy transferową listę, okej. No tutaj jest jak zwykle, tutaj stadiony, nic dobrego nie mamy. Zobaczmy, ile ten Toko Ekambi jest warty. On tutaj akurat te siedemset monet będzie warte, by będzie to akurat mogę go sprzedać, no ale nikt więcej.
Tylko jeszcze poprawię tu cenę i wystawiam. No dobra, a resztę to zabieram. Przydadzą się te karty do S B C. No dobra, tak więc ja już będę kończył ten odcinek, więc mam nadzieję, że akurat przynajmniej e, miło się Wam oglądało to spotkanie w trybie draft i akurat mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, wpadajcie na grupę widzów Instagrama, wszystkie media macie w opisie, a już będę się z Wami żegnał. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć!